Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Jakiś czas temu w naszej wypożyczalni pojawił się aparat Fujifilm G F X pięćdziesiąt R razem z obiektywem czterdzieści pięć milimetrów, e, ze światłem dwa osiem. W najbliższym czasie na naszym kanale na pewno będą się pojawiać materiały o tym aparacie, o obiektywach do niego i ogólnie z wykorzystaniem tego aparatu, ale na pierwszy ogień postanowiłem zabrać ten aparat w góry i zrobić z nim to, co lubię najbardziej, czyli po prostu pofotografować nim krajobrazy. A okazuje się, że ten model właśnie do fotografii krajobrazowej bardzo dobrze się nadaje i dzisiaj w tym materiale chciałem Wam powiedzieć, e, jak mi się z niego korzystało i pokazać Wam trochę zdjęć z tego wyjazdu. Wczoraj byłem na Śnieżce, czyli na najwyższym szczycie w Karkonoszach. Warunki mi bardzo dopisały, była fajna, zmienna pogoda, trochę chmur, trochę światła, dużo śniegu i udało się zrobić kilka naprawdę ciekawych zdjęć, które w tym materiale Wam też pokażę. W tym filmie skupię się głównie właśnie na wykorzystaniu G F X-a w fotografii krajobrazowej, więc nie będę tutaj robił, nie wiem, testu na wysokich czułościach, nie będę Wam pokazywał portretów zrobionych tym aparatem. E, skupię się typowo na fotografii krajobrazowej, a w przyszłych filmach, tak jak mówiłem, pokażę Wam więcej wykorzystania tego aparatu w innych sytuacjach. Zapraszam do oglądania. Dla osób, które niekoniecznie są na bieżąco z aparatami Fuji, wyjaśnię, o co chodzi w całym systemie G F X. Z założenia jest to system średnioformatowy i tak jest on przedstawiany w większości materiałów, ale budzi to pewne kontrowersje z tego względu, że taki klasyczny średni format ma rozmiar sześć na sześć centymetrów bądź sześć na cztery centymetry, a matryca w tym aparacie ma rozmiar cztery przecinek trzy centymetra na trzy przecinek dwa centymetra, czyli jest mniejsza od takiego klasycznego średniego formatu, ale nadal większa od, e, matrycy pełnoklatkowej. Ja nie mam problemu z tym, że ktoś nazywa ten aparat średnioformatowym, ale rozumiem, że niektórzy mogą mieć z tym, e, jakiś problem i nie do końca się z tym zgadzać. E, jako że jest to nowy system, większa matryca, no to też muszą być do tego wyprodukowane zupełnie nowe obiektywy. Mamy obiektywy z mocowaniem G F. Jak na razie, mm, Fuji wypuściło dziewięć obiektywów z tym mocowaniem, ale jest też kilku niezależnych producentów, e, takich jak chociażby Mitakon, którzy też wypuścili, mm, już swoje obiektywy z mocowaniem G F i tam można znaleźć jaśniejsze szkła, no ale nie ma tego jeszcze na rynku zbyt dużo. Myślę, że dopiero będzie się ten system jakoś bardziej rozwijał. Pierwszym aparatem z tej serii, y, który został wypuszczony, był aparat G F X pięćdziesiąt S. E, i był to taki aparat przypominający lustrzankę, trochę większy od tego, z dużym doczepianym wizjerem od góry, a potem producent postanowił wypuścić model trochę mniejszy, bardziej przypominający dalmierz i tak powstał G F X pięćdziesiąt R, który z założenia miał być trochę tańszy, trochę lżejszy i generalnie mniejszy, chociaż jak, e, porównacie sobie te dwa aparaty, to różnica w wadze i wielkości nie jest jakaś specjalnie duża. Ale tutaj mam bardziej kształt, e, taki dalmierzowy, a tam kształt bardziej lustrzankowy i ten kształt bardzo odpowiada, bo mogę go łatwo zmieścić w plecaku i w takiej fotografii właśnie podróżniczej bardziej odpowiada mi pięćdziesiąt R niż pięćdziesiąt S. Nie jest to oczywiście najmniejszy aparat o takiej matrycy, bo również tą samą matrycę znajdziemy w aparatach Hasselblad. Miałem okazję testować, e, te aparaty, ale jednak mam wrażenie, że one są dedykowane do trochę innej fotografii, są, e, bardziej takie designerskie, można tak powiedzieć, e, mają dużo mniej przycisków, pokręteł, głównie steruje się aparatem dotykowo.
E, no i tutaj Fuji wydaje się takim trochę bardziej mm, odpowiednim w przypadku chociażby takiej właśnie fotografii krajobrazowej. No, ja nie wybrałbym Hasselblada, bo na nim jest po prostu za mało przycisków. E, sterowanie aparatem dotykowo w terenie, szczególnie zimą, nie sprawdza się zbyt dobrze, więc tutaj jest trochę przewaga Fuji. I moim zdaniem, z tego co miałem okazję pobawić się i Hasselbladem, i Fuji, to Fuji ma szybszy i lepszy autofokus. Tyle jeśli chodzi ogólnie o system Fuji G F X. A co znajdziemy już konkretnie w tym aparacie? A tak jak wspominałem, mamy matrycę tą samą co w Hasselbladzie i tą samą co w G F X pięćdziesiąt S, czyli pięćdziesięciojednomegapikselową matrycę C M O S o proporcjach cztery na trzy. Mi te proporcje bardzo pasują, bo na co dzień fotografuję Olympusem, więc jestem przyzwyczajony do kadrowania w cztery na trzy i ró-, i również w fotografii krajobrazowej te proporcje mi się sprawdzają. Czasami, mm, zmieniam format na trzy do dwa, ale uważam, że cztery trzy jak najbardziej nadaje się też do robienia krajobrazów czy takiej fotografii przyrodniczej. Przez to, że mamy tak dużą rozdzielczość i dużą wielkość matrycy, no to faktycznie szczegółowość tych zdjęć, e, to jak bardzo możemy je jeszcze kropować w postprodukcji, robi ogromne wrażenie, ale o tym opowiem Wam już w dalszej części materiału, kiedy już konkretnie przeanalizujemy sobie zdjęcia z tego aparatu. Matryca pozwala na pracę z natywnym I S O od stu do dwunastu tysięcy ośmiuset, ale można je rozszerzyć zarówno w dół, jak i w górę, ale ja raczej polecałbym stosować te natywne czułości. Aparat zapisuje czternastobitowe rawy, więc tutaj myślę, że o rozpiętość tonalną, o jakieś przejścia tonalne nie trzeba się martwić. Oczywiście pliki z tego aparatu będą bardzo duże, więc nie bardzo nadaje się on do jakiejś fotografii reporterskiej. Zresztą nie tylko z tego powodu, ale też z innych, o których powiem Wam zaraz. E, no, ale przy takiej fotografii krajobrazowej, kiedy nie robimy aż tak dużo tych zdjęć, to ja nie mam problemu, że one ważą po sto mega czy nawet, e, więcej. Jeśli chodzi o migawkę, mamy migawkę mechaniczną, e, z czasem do jednej czterotysięcznej, mamy też migawkę elektroniczną z czasem do jednej szesnastotysięcznej, więc tutaj jak najbardziej w porządku. E, nie mamy niestety stabilizacji wbudowanej w ten aparat, mamy stabilizację w obiektywach, ale nie we wszystkich. Zdjęcia seryjne w tym aparacie mają zaledwie trzy klatki na sekundę, e, a bufor starcza na zapisanie tylko ośmiu nieskompresowanych rawów, więc w żadnym wypadku nie nadaje się on do fotografii jakiejś sportowej, fotografii w ruchu. To nie jest po prostu aparat dedykowany do tego typu zastosowań. Również autofokus ciągły, który przy tego typu fotografii, e, się używa, tutaj jest słaby, mm, niepewny, dosyć długo szuka, e, więc po prostu ten aparat nie jest dedykowany do fotografii w ruchu, nie jest dedykowany do fotografii sportowej. To jest aparat dedykowany bardziej do fotografii portretowej, do fotografii w studiu, produktowej, e, krajobrazowej, wszędzie tam, gdzie po prostu nigdzie nam się nie śpieszy i robimy zdjęcia powoli. Również aparat dosyć długo się włącza, e, oraz samo robienie zdjęć trwa długo. Robimy zdjęcie, mm, mamy ciemny obraz przez chwilę w wizjerze, potem te, to zdjęcie jeszcze chwilę się zapisuje i dopiero pojawia się ono na ekranie. To naprawdę trwa dłuższą chwilę i nawet w fotografii krajobrazowej momentami mnie to trochę irytowało, a już nie mówiąc o jakimś reportażu gdzieś, gdzie potrzebujemy szybko po prostu strzelać jedno zdjęcie, e, za drugim. Ten aparat się do tego po prostu nie nadaje. I wracając jeszcze do autofokusa, autofokus w tym aparacie jest oparty na detekcji kontrastu, nie detekcji fazy, więc też nie jest on aż tak skuteczny i szybki jak w przypadku chociażby lustrzanek czy innych bezlusterkowców z detekcją fazy. W fotografii krajobrazowej nie był to dla mnie żaden problem. Jeśli mówimy o autofokusie pojedynczym, i tak uważam, że on są całkiem skuteczny i szybki jak na aparat z tak dużą matrycą. Jeśli jesteście przyzwyczajeni do aparatów Fuji, no to tutaj ten autofokus mógłbym porównać do takich pierwszych bezlusterkowców typu X T jeden, X T dziesięć. Myślę, że są gdzieś na podobnym poziomie, jeśli chodzi o prędkość, więc jest naprawdę nieźle. Spokojnie można z tym autofokusem pojedynczym pracować i nie jest to jakieś upierdliwe. Tak jak mówię, o ile nie robimy zdjęć z ciągłym autofokusem albo jakichś takich bardzo szybkich sportowych. Autofokus w tym aparacie ma sto siedemnaście punktów, możemy je też grupować, ustawiać ostrość dotykową na ekranie albo za pomocą joysticka, więc ogólnie pracę z autofokusem pojedynczym w tym aparacie uważam za całkiem komfortową. Oprócz fotografii sportowej ten aparat również nie nadaje się do filmowania. Mamy oczywiście taką opcję. Aparat filmuje od dwudziestu czterech do trzydziestu klatek Full H D oraz od dwudziestu czterech do trzydziestu klatek w H D, ale bitrate jest niski, obraz jest taki dosyć mydlany, autofokus ciągły, jak już mówiłem, działa bardzo powoli i niepewnie, więc w żadnym wypadku ten aparat nie nadaje się do jakiegoś poważniejszego filmowania. Oczywiście mamy tą funkcję, czasami możemy z niej skorzystać, ale jeśli szukacie takiego aparatu hybrydowego i do zdjęć i do filmów, no to zdecydowanie e, radziłbym poszukać czegoś innego. Nie znajdziemy też tu jakichś bardzo wielu funkcji dodatkowych. Mamy tryb do zdjęć poklatkowych, mamy też te filtry, z których słynie Fuji, czyli Velvia, Pruvia i tak dalej. Oraz mamy kilka rodzajów bracketingu i to jest w zasadzie tyle. Nie znajdziemy tutaj jakichś bardzo wielu takich bajerów programowych. Aparat ma też Wi-Fi i Bluetooth, więc można łączyć się z nim bezprzewodowo. Teraz trochę o samej budowie tego aparatu. Jak widzicie, nie jest to na pewno najmniejszy aparat, ale też nie jest on jakiś ogromny. Waży dosyć mało, bo siedemset siedemdziesiąt pięć gram. Po tej wielkości spodziewałem się większej wagi, więc nie jest to jakaś duża różnica w stosunku do po prostu pełnoklatkowych lustrzanek albo większych bezlusterkowców. Jeśli chodzi o body, jest ono wykonane z magnezu dosyć solidnie i jest uszczelniane, co doceniłem wczoraj w górach oraz doceniam teraz, bo właśnie zaczyna padać. Również obiektywy, przynajmniej te, z których korzystałem, czyli czterdziestka piątka i sto dwudziestka też są uszczelniane, więc tutaj jakieś tam fotografowanie w terenie chyba nie trzeba się martwić, chociaż wolałem tego nie sprawdzać, no bo ten sprzęt do tanich nie należy. Samo sterowanie jest całkiem wygodne, chociaż ergonomia korpusu uważam mogłaby być trochę lepiej przemyślana, bo na przykład pomimo, że aparat jest dosyć duży, to ma bardzo mały uchwyt, jest on taki kwadratowy i niezbyt pewnie leży w ręce. Ja wczoraj chodząc z nim po górach było dosyć ślisko, cały czas bałem się, że, że gdzieś wyleci on mi z ręki, miałem cały czas pasek na ręce, że w razie czego, żeby go po prostu nie upuścić na ziemię. Również te mm, dziurki tutaj, które są do paska, są bardzo małe, więc nie da się przez nie przełożyć anchorów od Peak Designa, czyli tych takich popularnych uchwytów. To też jest dosyć mm, upierdliwe.
Przycisków jest dosyć sporo i zdecydowaną większość można konfigurować. Nawet większość tych przycisków nie jest opisanych, co już w ogóle sugeruje, że powinniśmy sami sobie dobrać jakieś ustawienie do tego przycisku. Bardzo podoba mi się ten przycisk z przodu. Ja tutaj sobie przypisałem funkcję, która mega mi się przydaje, czyli przechodzenie do formatu trzydzieści pięć milimetrów, czyli pełnej klatki. Jednym przyciskiem mogę przełączyć się na format trzydzieści pięć, dzięki temu mam po prostu większą ogniskową, co przy obiektywach stałoogniskowych się przydaje. Mogę sobie po prostu przybliżyć obraz, dalej mając dobrą jakość obrazu. Jedyne co, to zmieniają się wtedy proporcje na trzy na dwa, więc trzeba się trochę do tego przyzwyczaić, że nie tylko się obraz powiększa, ale też jego proporcje się zmieniają. Ale fajnie jest mieć to pod jednym przyciskiem i szybko w razie potrzeby sobie tą ogniskową zwiększać. Do innych przycisków poprzypisywałem sobie balans bieli, poziomice i inne potrzebne mi funkcje. Na samej górze mamy duże pokrętło od czasów naświetlania, ale ja nie jestem fanem tego rozwiązania, wolę ustawiać czas naświetlania za pomocą tych pokręteł funkcyjnych, mniejszych niż tego dużego na pokrętle. Jest to po prostu dla mnie wygodniejsze, ale wiem, że dużo osób lubi te wyciągnięte ustawienia Fuji. Mamy też pokrętło od korekty ekspozycji, z którego również ja raczej nie korzystam. Mamy dwa pokrętła funkcyjne, jedno z tyłu. Mogą być one większe i działać z trochę fajniejszym oporem, do, do tego jest one wciskane. Ja nie lubię tej opcji, no bo często przez przypadek podczas przekręcania parametrów wciskam po prostu sobie tutaj jakąś funkcję. Wolałbym, żeby tego tutaj nie było. A drugie pokrętło mamy z przodu. Ono jest już całkiem przyjemne w obsłudze, pracuje z takim fajnym klikiem. I domyślnie jest tutaj przypisane I S O. Jest to całkiem wygodne, bo wtedy mamy tutaj I S O, z tyłu załóżmy czas naświetlania, a na pokrętle, jak to klasycznie w Fuji bywa, przysłonę i możemy szybko sterować aparatem. Ale ma tą jedną wadę, że można przez przypadek sobie tą czułość zmienić i nawet tego nie zauważyć, więc raczej no tutaj zwracałbym na to uwagę. Mamy klasyczne, szybkie menu od Fuji, wystarczy kliknąć przycisk Q i mamy mm, dużo najważniejszych funkcji od razu wyciągniętych na ekran, możemy je też dotykowo zmieniać i co ważne, to menu jest konfigurowalne, więc możemy sobie sami ustawić, jakie funkcje chcemy mieć na tym ekranie. Bardzo wygodna rzecz, z której szybko się korzysta, wystarczy kliknąć jeden przycisk i widzimy, jak aparat jest ustawiony, jakie funkcje mamy włączone. Nie ma klasycznego y, takiego wybieraka, który zazwyczaj jest w aparatach. Wiem, że wiele osób może mm, za tym tęsknić, ale mi tego nie brakowało, bo po pierwsze jest joystick, którym bardzo wygodnie nawiguje się po menu i zmienia ustawienia, a po drugie ekran jest dotykowy i też tym dotykiem można wiele osu-, wiele rzeczy zmieniać, więc dla mnie nie był to problem. E, tak samo joystickiem bardzo wygodnie zmienia się punkty autofokusa. Jedno co, jedyne co, to mógłby być on trochę większy i bardziej wyraźnie zarysowany, e, no bo w rękawiczkach troszeczkę trudniej się nim pracuje, na co też wczoraj zwróciłem uwagę. Jeszcze z pokrętą mamy tutaj szybki przełącznik autofokusa, też wygodna rzecz.
E, I to w zasadzie jest tyle. E, Aparatem, tak jak mówię, steruje się całkiem ok, ale uważam, że troszeczkę jego ergonomia i u-, ustawienie niektórych przycisków mogłoby być lepiej dopracowane. E, I tak samo o ile body robi dobre wrażenie, takie solidne, to przyciski niektóre już robią takie wrażenie trochę plastikowe i tandetne, e, co w aparacie za piętnaście tysięcy nie do końca powinno się zdarzyć. I uważam, że Fuji powinno trochę popracować nad, e, takimi detalami w swoich aparatach, żeby jednak robiły one wrażenie trochę bardziej premium. Do kadrowania używałem wczoraj głównie wizjera elektronicznego, bo było dosyć jasno. Wizjer ma dużą rozdzielczość, to jest ponad trzy i pół miliona pikseli. E, jest bardzo responsywny, e, nie smuży, nie szumi, pracuje się z nim bardzo wygodnie, obraz jest ostry. E, do wizjera nie mam tutaj totalnie żadnych zarzutów. E, no jedyne co, to on jest zabudowany i nie da się zmienić muszli ocznej na jakąś większą, ale wczoraj nie miałem jakichś problemów ze światłem wpadającym gdzieś od boku i bardzo wygodnie mi się z nim pracowało. Mamy też ekran o wielkości trzy przecinek dwa cala i rozdzielczości ponad dwa miliony punktów. Również ekran jest bardzo dobrej jakości, ma ładne kolory, jest ostry. Co ważne, jest też odchylany, tylko w górę i w dół, nie ma tutaj, e, jakichś innych systemów, ale w fotografii krajobrazowej mi to zupełnie wystarcza. Em, no a taki ekran na przegubie używam głównie do vlogowania, jak już mówiłem, tym aparatem raczej vlogować nie będę. E, mamy dwa sloty na karty pamięci, e, obydwa obsługują szybki standard U H S dwa. No jeśli już pracujecie na takim aparacie, na tak dużych plikach, no to trzeba się w duże i szybkie karty zaopatrzyć. Od spodu mamy wejście na baterię. E, bateria jest zupełnie nowym modelem. E, starcza ona na mniej więcej czterysta zdjęć według producenta. Ja bardzo się bałem, bo wczoraj w górach miałem tylko jedną baterię i była dosyć niska temperatura, więc bałem się, że niestety aparat w połowie dnia mi padnie, ale mm, bardzo pozytywnie mnie zga-, zaskoczyła wydajność tej baterii, bo spokojnie przez cały dzień robiłem zdjęcia, wróciłem i miałem jeszcze pół baterii, e, naładowanej, więc uważam, że wydajność tego modelu baterii jest naprawdę ok, ale wiadomo, jak w każdym bezlusterkowcu warto pewnie się zaopatrzyć w dwie albo nawet trzy baterie, jeśli więcej fotografujecie. Aparat ma też, e, sporo złącz poukrywanych w różnych miejscach. Z jednej strony na przykład mamy wejście na, e, mikrofon i wężyk spustowy, z drugiej strony tutaj koło kart pamięci mamy, mm, wejście mikro H D M I, a reszta złącz, co rzadko się spotyka w aparatach, jest od spodu. I tutaj mamy złącze U S B C trzy zero oraz złącze do stałego zasilania. E, nie podoba mi się ta klapka, bo ona nie ma jakiegoś zabezpieczenia, jest co prawda uszczelniona, ale czasami ona sama odskakuje i ciężko ją do końca docisnąć i mam wrażenie, że to może być słaby punkt tego aparatu i to może w jakichś trudnych warunkach przeciekać, e, więc wolałbym, żeby to też było troszeczkę inaczej rozwiązane. Podsumowując już obudowę, w takiej fotografii krajobrazowej pracowało mi się z aparatem całkiem dobrze, mamy odchylany ekran, mamy dobry wizjer, mamy wystarczająco przycisków i pokręteł, body jest solidne, uszczelniane.
E, Przeszkadza mi kilka rzeczy, tak jak mówię, nie wszystkie przyciski mm, są według mnie dobrze zaprojektowane oraz e, samo trzymanie aparatu mogło być wygodniejsze, ale ogólnie oceniam pracę z tym aparatem, jego ergonomię za zupełnie wystarczającą do fotografii krajobrazowej. Autofokus również w takiej fotografii jest używalny. Ogólna obsługa i menu jest dokładnie takie same jak w innych aparatach Fuji, więc jeśli mieliście tak jak ja wcześniej styczność chociażby z X T trzy, z X T trzydzieści, no to tutaj w tym menu bez problemu się odnajdziecie. Teraz jeszcze krótko o dwóch obiektywach, z których wczoraj korzystałem. Pierwszy z nich to obiektyw czterdzieści pięć milimetrów ze światłem dwa osiem. Jest on dosyć mały jak na obiektyw do G F X-a. Waży pięćset gram i ustawia ostrość od czterdziestu pięciu centymetrów. Jest uszczelniany, ale niestety nie jest wyposażony w stabilizację obrazu. Ogniskowa jest taka bardzo uniwersalna, więc wiele rzeczy można tym obiektywem zrobić. Autofokus działa całkiem sprawnie. Mamy klasycznie pierścień od ustawiania przysłony, jest to bardzo wygodne, tak jak w większości obiektywów Fuji. Mamy też duży pierścień od ustawiania ostrości, który chodzi z bardzo fajnym oporem, ale niestety jest to przełożenie elektroniczne, co nie, niektórym może przeszkadzać. Ogólnie z obiektywu korzystało mi się dobrze, tak jak mówię, jest to uniwersalna ogniskowa, więc jako taki powiedzmy podstawowy mm, obiektyw do G F X-a w zupełności się nadaje. To był najszerszy obiektyw, jaki wczoraj miałem, więc kilka takich szerszych kadrów robiłem właśnie nim, a do detali używałem obiektywu sto dwadzieścia milimetrów ze światłem cztery. Jest to obiektyw, który ma na obudowie napisane makro, ale nie jest to typowo obiektyw dedykowany do fotografii makro. Mamy odwzorowanie jeden do dwóch, więc no bardziej to jest obiektyw do jakichś takich trochę zbliżeń, detali, może jakiejś fotografii produktowej, no ale nie jest to typowo obiektyw, taki prawdziwy obiektyw makro. Bardziej używałem go jako po prostu krótkiego teleobiektywu do wynajdywania jakichś detali w krajobrazie i w sumie chyba tak podsumowując to więcej wczoraj zdjęć zrobiłem tym obiektywem niż czterdziestką piątką. Autofokus jest całkiem szybki, mamy też duży, wygodny pierścień do ustawiania ostrości, mamy pierścień od przysłony, obiektyw jest uszczelniany i w przeciwieństwie do czterdziestki piątki ma stabilizację obrazu i z tego co wczoraj testowałem, to ta stabilizacja działa całkiem przyjemnie. Mamy też limiter na obudowie, więc można sobie ten autofokus trochę przyspieszyć, ustawiając zakres jego pracy. Co mi się podoba w tych obiektywach, to to, że pomimo, że obudowy ich są dosyć duże, to jeden i drugi obiektyw mają dosyć małe e, mocowania do filtrów. Tutaj mamy mocowanie siedemdziesiąt dwa, a w przypadku czterdziestki piątki mamy mocowanie sześćdziesiąt dwa, więc większość moich filtrów pasowała do tych obiektywów, nie są to jakieś ogromne średnice. sto dwadzieścia jest już cięższa, waży mniej więcej kilogram i ustawia ostrość od czterdziestu pięciu centymetrów. No ale nadal, jak na obiektyw do średniego formatu, nie jest on jakiś bardzo ogromny. Ogólnie ten system no jest oczywiście Większy dla kogoś, kto tak jak ja pracuje na mikro cztery trzecie, ale nadal możemy go spokojnie zmieścić w plecak i nie zajmie on nam jakiejś ogromnej, ogromnej powierzchni. Spokojnie z tym systemem można podróżować. Odczujemy to trochę na naszych plecach, ale tak jak mówię, da radę i w fotografii krajobrazowej, i w podróżniczej go używać, bo również obiektywy nie są jakieś hiper, hiper ogromne. Przenosimy się już teraz do mojego domu, ja odpalę sobie mm, zdjęcia na monitorze z tego aparatu, trochę je poobrabiam, trochę przeanalizuję i poopowiadam Wam już e, przy samych zdjęciach o samej jakości e, zdjęć z tego aparatu, no bo to chyba w przypadku G F X jest najważniejsze. Jesteśmy już w Lightroomie. Tak jak mówiłem, teraz pokażę Wam kilka zdjęć z G F X-a, surowych plików, żebyście mogli zobaczyć, jak ta jakość fotografii krajobrazowej się prezentuje. Tak jak mówiłem, nie będę tutaj pokazywał zdjęć z płytką głębią ostrości, ani zdjęć na wysokim I S O, no bo testowałem je typowo w warunkach górskich, krajobrazowych, a jeszcze w przyszłości najprawdopodobniej zrobimy kolejne filmy, które bardziej będą się skupiały właśnie na e, jakichś portretach, na jakichś zdjęciach w trudniejszych warunkach oświetleniowych, e, więc zaczynamy. Pierwsze zdjęcie, które chcę Wam pokazać, jest to zdjęcie może jakieś niespecjalnie ciekawe, ale na jego przykładzie chcę, chcę Wam pokazać rozpiętość tonalną tej matrycy, bo to w fotografii krajobrazowej jest bardzo ważne. Jak widzicie, tutaj mamy dosyć trudne warunki, jest zdjęcie zrobione pod światło, dosyć mocno tutaj przepalone niebo, mało szczegółów w cieniach i jak widzicie, nie mam najmniejszych problemów, żeby teraz sobie te detale jak najbardziej odzyskać, zarówno ze świateł, jak i z cieni. Ja oczywiście w normalnych warunkach nie wyciągałbym aż tak bardzo tych suwaków, no ale chodzi mi o to, żeby Wam teraz pokazać możliwości tej matrycy. No jeszcze sobie trochę tutaj balans bieli podciągniemy. No i teraz, kiedy ja przybliżę to zdjęcie, no to widać, że tych detali jest tutaj bardzo dużo. Mimo że teraz jeśli ja się cofnę, to tutaj na tych drzewach praktycznie nic nie było widać, a po wyciągnięciu cieni do stu procent te detale się pojawiają i nie widać jakiegoś specjalnego zaszumienia. Jest tutaj naprawdę na czym pracować. Od razu też możemy zobaczyć, że bardzo dobrze ten obiektyw pracuje pod światło. To jest czterdziestka piątka, na przysłonie cztery robione zdjęcie i tutaj pojawił się jakiś jeden bardzo malutki blik na środku, ale poza tym no nie ma żadnych blików i naprawdę dobrze sobie tutaj w tym przypadku obiektyw poradził. Również nie widać tu specjalnie jakichś problemów z aberracją chromatyczną. Może tutaj przy samym słońcu jakieś delikatne fioletowe zafarby się pojawiają, ale takie naprawdę małe. No ale tutaj jak popatrzymy sobie na gałęziach gdzieś wyżej, to, to nie ma żadnego śladu po aberracji. Naprawdę wygląda to dobrze w tym przypadku. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Kolejne zdjęcie, również trudne warunki. Tutaj mamy słońce po lewej stronie kadru, z tej strony środek dnia, mocne, ostre światło. I również tutaj, jak sobie teraz powiększymy na te mm, suche mm, konary drzew, możemy wyciągnąć detale bardzo mocno i one się tutaj pojawiają. Widać, że jest tu ich mnóstwo i ogromne możliwości są pracy z, z rozpiętością tonalną na tych, na tych plikach. Tak samo ze świateł. Tutaj widać, że, że mamy troszeczkę może tą chmurę przepaloną, również można sobie te światła gdzieś tam odzyskiwać. No w przypadku tej matrycy widać, że no nie ma jakiejś dużej potrzeby korzystania z filtrów na przykład połówkowych, bo, bo dużo można zrobić już na samych plikach. Idziemy dalej. Tutaj już na tych zdjęciach chciałem Wam pokazać ilość detali, szczegółów, rozdzielczość tej matrycy, no bo to jest to, co przynajmniej na mnie zrobiło największe wrażenie. Tutaj widzimy zdjęcie i widzimy taką czarną kropkę w tym miejscu. Nie widać, czy to jest drzewo, czy to jest krzak, i kiedy przybliżymy sobie ją jeden do jednego albo nawet dwa do jednego, to widać, że jest to narciarz, który idzie po szlaku. Normalnie na pełnej wielkości nie bylibyśmy w stanie tego dostrzec, a tutaj jak widać ta rozdzielczość jest na tyle duża, że, że mamy te detale. Nawet tutaj widać tyczki, które są na szlaku. No, ilość szczegółów, ostrość tych zdjęć jest niesamowita. Nie ma tutaj mm, o czym mówić. Przy takich dużych wydrukach y, albo przy jakichś mm, pokazywaniu tych zdjęć na dobrym, ogromnym projektorze będzie można to docenić. Oczywiście jeśli je wrzucimy na Facebooka, na Instagrama, to tego nie widać, ale, ale właśnie oglądając je w Lightroomie czy, czy potem na dużym, dobrym wydruku, te detale zrobią, zrobią nam tutaj robotę. Tutaj jeszcze rzecz jest taka, jest ten tryb pełnoklatkowy, którego ja, z którego ja korzystałem, czyli szybko można się przełączyć między trybem całej matrycy a trybem pełnoklatkowym, żeby troszeczkę sobie tą ogniskową zwiększyć. Ja z tego dosyć często korzystałem i również w tym trybie pełnoklatkowym tych detali jest naprawdę dużo. Nie ma tu czegoś takiego, że ta jakość obrazu jakoś mocno spada. Również te zdjęcia są pełne szczegółów, wyglądają naprawdę dobrze, więc jak najbardziej warto z tego korzystać. Kolejne zdjęcie, tutaj chciałem Wam pokazać ostrość na środku i na brzegach kadru. To jest zdjęcie robione czterdziestką piątką przy przysłonie siedem jeden. Jak sobie przybliżymy, to są drzwi na Śnieżce. One są całe w takich wlepkach, więc tutaj fajnie po napisach można widzieć, jak ta ostrość się prezentuje. To jest środek kadru, zdjęcie bardzo ostre, no, możemy oglądać dosłownie budynek i nawet najdrobniejsze napisy, że tu pisze Dolny Śląsk.
na tym zdjęciu. Ale to, co robi ogromne wrażenie, to jest ostrość na brzegach, bo jeśli ja teraz w prawym górnym rogu sobie przybliżę zdjęcie, to widać, że tutaj ta ostrość jest dalej na ogromnym poziomie i nie ma spadku ostrości. Zazwyczaj no, w większości przypadków obiektywów e, wygląda to tak, że na brzegach już ta ostrość spada, tutaj tego nie ma. Ostrość jest niesamowita od brzegu do brzegu. Widzicie, tutaj nawet najdrobniejsze napisy możemy, możemy przeczytać, więc to pokazuje no, możliwości zarówno matrycy, jak i obiektywów. Ta ostrość jest świetna. Kolejne zdjęcie, na którym też fajnie można zobaczyć ilość detali. Mamy schronisko, to jest Dom Śląski. Przybliżamy i widać, że ja mógłbym to zdjęcie kadrować na sam budynek i ono by dalej wyglądało dobrze. Tutaj mamy jeszcze taki fajny detal w postaci ratraka żółtego, który tutaj jeździ. No i również na pełnym, pełnym ekranie, kiedy mamy zdjęcie, to, to tego praktycznie nie widać, a po przybliżeniu spokojnie mógłbym kadrować i wycinać z tego jakieś fragmenty obrazu. Więc no fajnie by było kiedyś wydrukować to w jakimś bardzo dużym formacie, wtedy można było docenić te pliki, bo, bo mówię, w momencie, kiedy ja je publikuję na Instagramie czy Facebooku, to niestety ta cała jakość no, no, idzie w piach, no, <laughs> tego, tego po prostu nie widać. Tutaj mamy Śnieżkę i, i tak samo widzimy w tym momencie, że tutaj jacyś ludzie wchodzą po szlaku, jakieś czarne kropki, ale kiedy powiększymy, to jesteśmy w stanie zobaczyć już konkretne osoby i też nawet kolor ubrań, w jakie są ubrane. Mamy tutaj czerwone ubranie, tutaj jakieś niebieskie, więc no, tych szczegółów też widać, że jest tutaj cała masa. To się oczywiście przydaje podczas y, kropowania zdjęć w krajobrazie, no staramy się jednak dopracować te kadry, ale czasem jest tak, że w momencie postprodukcji już dochodzimy do wniosku, że może, może by to zdjęcie jakoś zupełnie inaczej skadrować i wtedy taka matryca daje nam tą możliwość. Y, Tutaj mam taki przykład, to jest zdjęcie, y, które jest mocno skadrowane, a nadal, jak widać, tych detali jest dużo, jest ono ostre, wygląda bardzo fajnie. Tu jest też zupełnie inna głębia ostrości niż w przypadku mniejszych matryc. No mamy przysłonę pięć sześć, czyli taką już no, dosyć przymkniętą, a mimo to widać, że to odcięcie od tła jest całkiem fajne i mamy tutaj to delikatne rozmycie. No ale jak zobaczycie, to zdjęcie w pełnej mm, wielkości wyglądało tak. Czyli nawet mogę je dosyć mocno skropować, używając tylko tego fragmentu zdjęcia i nadal mam w pełni użyteczny, dobrej jakości plik pełen detali. No a mogę, mogę to zrobić dzięki temu, że ta matryca jest taka duża, no i daje, daje takie możliwości. Tutaj taki sam przykład. Mam sam szczyt Śnieżki, bardzo fajnie tutaj światło padało na, na budynek. Zdjęcie jest bardzo ostre, wygląda naprawdę dobrze, ale jest również bardzo mocno skadrowane, bo całe zdjęcie wyglądało w taki sposób.
Więc również wykorzystałem tutaj możliwości tej matrycy i, i że mogę je aż tak mocno skropować, zachowując dobrą jakość. Tak już kończąc powoli, bo, bo nie chcę tutaj Was jakoś mocno e, zanudzać. E, jeszcze ostatnie zdjęcie, które również pokazuje głębię ostrości, chociaż trochę. Tutaj mam przysłonę cztery na stu dwudziestu milimetrach i właśnie już to rozmycie tła jest naprawdę fajne. Mam tutaj trochę odcięcie od tego, tego drzewa na pierwszym planie, e, więc jak najbardziej też można to wykorzystać, chociaż trzeba pamiętać też w drugą stronę, że, że przy krajobrazie trzeba tą przysłonę trochę mocniej przymykać, żeby, żeby całe zdjęcie było ostre, bo, bo głównie na tym nam zazwyczaj zależy. Więc tak krótko podsumowując samą jakość zdjęć, bo już widzę, że dosyć długo gadam, to uważam, że jest naprawdę świetnie. Przede wszystkim rozpiętość tonalna robi tutaj wrażenie. No i ilość detali, szczegółów to chyba największe wrażenie na mnie zrobiło. No i przy fotografii krajobrazowej, w przypadku kiedy będziemy robić jakieś bardzo duże wydruki, można z tego skorzystać.
Czas na podsumowanie moich wrażeń z użytkowania tego aparatu w fotografii krajobrazowej. Uważam, że do tego typu fotografii nadaje się on bardzo dobrze. Jego wady typu wolny autofokus czy niezbyt szybkie wykonywanie zdjęć tutaj nie mają żadnego znaczenia, a bardzo duża rozdzielczość, świetna ostrość i ogólnie jakość zdjęć w tego typu fotografii na pewno nam się przyda. Fajnie, że mamy teraz takie czasy, że możemy kupić za całkiem już rozsądne pieniądze, bo tutaj body kosztuje piętnaście tysięcy, obiektywy już zależnie jakie, no czterdziestka piątka siedem i pół tysiąca, sto dwudziestka około dwanaście tysięcy, więc te ceny no nie są niskie, ale dla profesjonalisty są już jak najbardziej do przyjęcia i możemy sobie pozwolić na posiadanie aparatu już o tak dużej matrycy, o tak dużej rozdzielczości. No i jednocześnie te aparaty stają się coraz prostsze w obsłudze, coraz mniejsze, bardziej kompaktowe i ich używanie nie jest już jakieś bardzo skomplikowane, nie wymaga jakiejś czarnej magii, tylko pracujemy na nim jak na normalnym, zwykłym aparacie, a otrzymujemy dużo lepsze pliki, więc jeśli priorytetem jest dla Was rozdzielczość, ostrość, ogólna jakość obrazu, no to uważam, że takiego G F X-a warto sobie sprawić do fotografii krajobrazowej. Mi się pracowało z nim fajnie. No a tak jak mówiłem, w przyszłych ma- materiałach jeszcze e, sprawdzimy go w innym zastosowaniu. Na koniec zapraszam Was jeszcze do sprawdzenia mojego Instagrama i Facebooka. Tam znajdziecie zdjęcia również z tego aparatu, moje krajobrazowe, e, które wykonuję. E, oraz zapraszam Was też na Instagrama i Facebooka Notopstryka. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!